Kim jest Trump z mózgiem? Ron DeSantis, gubernator Florydy, ogłosił swoją kandydaturę na prezydenta USA. Najpierw będzie musiał pokonać Donalda Trumpa w walce o nominację Republikanów. I dlaczego tak bardzo walczy z Walt Disney? Cześć, nazywam się Marcin, a to jest kanał Wasze Forum Dialogu. Zapraszam Was na dzisiejszy materiał o gubernatorze Florydy Ronie DeSantisie, rywala Trumpa w prawyborach Partii Republikańskiej do bycia prezydentem USA. Dwa aspekty, które poruszę w tym filmie, to jego kariera polityczna i walka z wielką korporacją Walt Disney. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału i lajkowania filmów, a naszych stałych widzów serdecznie pozdrawiam. No to jedziemy z materiałem. Odwaga do bycia wolnym. Projekt z Florydy dla odnowy Ameryki. To tytuł książki, którą Ron DeSantis opublikował pod koniec marca bieżącego roku. Żaden gubernator USA nie zrobił dla swojego stanu tyle co on. To proste przesłanie, z którym 44-letni polityk objeżdża obecnie amerykańskie stany, które będą miały decydujące znaczenie w prezydenckich prawyborach Partii Republikańskiej. Nawet hasło jego kampanii brzmi DeSantis 2024. Uczyńmy Amerykę Florydą. Wydanie książki to standardowa PR-owa zagrywka pretendentów do najwyższych urzędów. Także dzieło republikańskiego gubernatora czyta się niczym idealny list motywacyjny poszukującego nowej pracy. DeSantis opisuje szczęśliwe dzieciństwo w miasteczku Dunedin na zachodnim wybrzeżu Florydy. Dużo miejsca poświęca swojej miłości do baseballu. Dzięki dobrym wynikom w sporcie otrzymał stypendium, dzięki któremu zaczął studiować historię na Uniwersytecie Yale. Jako nauczyciel historii przepracował jednak tylko rok. Wkrótce podjął nowe studia, tym razem prawo na Harvardzie. Na drugim roku dołączył do Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych. W kolejnych latach pracował dla armii jako prawnik, m.in. w obozie więziennym Guantanamo. Pełnił też funkcję doradcy przy słynnej jednostce specjalnej Navy SEALs podczas wojny w Iraku. Za pracę w tym okresie otrzymał kilka medali. Błyskawiczna kariera w polityce. Po 2 latach przepracowanych funkcji prokuratora stanowego w 2012 roku DeSantis postanowił spróbować sił w krajowej polityce. Przez 6 lat był członkiem Izby Reprezentantów. W 2018 roku zrezygnował jednak z tej funkcji w trakcie drugiej kadencji, aby skupić się na republikańskich prawyborach na gubernatora Florydy. DeSantis wygrał, a następnie pokonał także rywala demokratów i objął fotel gubernatora. Dopiero co w 2022 roku został ponownie wybrany na drugą kadencję. To sukces godny odnotowania, bo Floryda to jeden z amerykańskich swing state, czyli stan, w którym znaczna liczba wyborców posiada zmienne preferencje wyborcze. Raz wygrywają republikanie, innym razem demokraci. Umiejętność przekonywania do siebie obywateli, którzy nie stanowią twardego elektoratu żadnej z dwóch głównych partii politycznych USA, to z pewnością mocny argument wspierający DeSantisa w walce o prezydenturę. Gubernator swoją popularność na Florydzie zawdzięcza dobrym wynikom gospodarczym, obniżkom podatków oraz podejściu do pandemii, które streszczał slogan Wolność przeciwko faucizmowi. Dla DeSantisa wrogiem numer jeden był bowiem dr Anthony Fauci, główny doradca Białego Domu do spraw koronawirusa, zwolennik ostrych obostrzeń. Trump wychował sobie przeciwnika. W ostatnich latach to nie kto inny jak sam Donald Trump pomagał uzyskać DeSantisowi rozgłos. Były prezydent nie szczędził pochwał pod adresem gubernatora. Zdarzało mu się nawet nazwać go genialnym młodym liderem. W końcu jednak zorientował się, że wraz z rosnącą popularnością DeSantis wyrasta na jego głównego rywala w szeregach republikanów. Dlatego w pewnym momencie Trump zmienił taktykę i zamiast pochwał Rozpoczął serię personalnych ataków, które trwają do dziś. DeSantis według Trumpa jest już teraz Ronem DeSanctimoniusem, czyli obłudnym i nielojalnym politykiem. Były prezydent, który również zapowiada start w przyszłych wyborach, zapowiedział, że jest w posiadaniu niewygodnych faktów związanych z DeSantisem, których nie zawaha się użyć w odpowiednim momencie.
In December of 2017, Ron DeSanctimonious was polling at 5% in the Republican primary for governor of Florida. 5%. DeSantis had virtually no endorsements and was being drastically outraised by Agricultural Commissioner Adam Putnam, the widely viewed favorite. He was going to win. He was going to win easy. He was way up. Ron had zero chance of winning. On December 21st, 2017, a man named President Donald J. Trump endorsed in support of Ron DeSanctimonious. His polling skyrocketed, and DeSantis won the Republican primary 57 to 37. He was down so many points, and all of a sudden he wins by 20. He was already looking for jobs, but he did it because of President Trump. Thank you very much, Ron. Thank you very much.
Program Anty-Woke. Ron DeSantis może mieć nadzieję, że przepustką do Białego Domu stanie się polityka stanowa, którą prowadzi. Floryda to stan, w którym woke umrze, ogłosił. Gubernator prowadzi w stanie wojnę kulturową, czego przejawem są takie ustawy jak Stop Woke, Don't Say Gay, Parental Rights in Education Law. Edukacja na temat homoseksualizmu w szkołach została zabroniona. W przypadku naruszeń nauczyciele muszą liczyć się z groźbą zwolnienia. Podczas lekcji lepiej nie poruszać takich zagadnień jak rasizm czy niewolnictwo, bo według władz stanowych biali uczniowie mogą poczuć się osobiście odpowiedzialni za dziejowe niesprawiedliwości. Transpłciowym uczennicom zakazano uprawiania sportów dziewczęcych, a na biurku nauczyciela nie może znajdować się zdjęcie partnera lub partnerki tej samej płci. W konsekwencji na półkach szkolnej biblioteki pojawiły się luki, a książki z historią niewolnictwa niemal zniknęły, ponieważ nikt z kierownictwa nie chce skończyć z pozwem za używanie szkodliwych materiałów. Pod ostrzałem administracji DeSantisa znalazło się wszystko, co da się połączyć z kulturą woke, która krytycznie odnosi się do wszelkiego rodzaju dyskryminacji. Naraził się nawet wielkiej korporacji Disney. DeSantisowi naraził się nawet Disney, który w Orlando posiada ogromny park rozrywki zatrudniający około 70 tysięcy pracowników. Gdy firma otwarcie skrytykowała prawodawstwo uchwalane przez stanowe władze, DeSantis postanowił pokazać, że nie boi się konfliktów nawet z tak potężną korporacją. Polityk zlikwidował specjalne przywileje stanowe, dzięki którym Disney przez ponad pół wieku mógł oszczędzać na podatkach. W mieście pojawił się nowy szeryf, oświadczył DeSantis po podjęciu tej decyzji. Disney World cieszyło się na Florydzie niezwykłą niezależnością. Powołany w latach 60. obszar miał rozwiązać problemy, na które Disney napotkał chociażby w Kalifornii. Dzięki olbrzymiej autonomii na terenie należącym i przylegającym do parku firma mogła bez specjalnego rządowego nadzoru budować drogi, doprowadzać prąd i kanalizację, zarządzać strażą pożarną czy finansować policję. Park działał też według specjalnych zasad podatkowych, co nie znaczy, że podatków w ogóle unikał. Powołał tej ponad 100-kilometrowej strefy było pomysłem samego Walta Disneya, Nie chciał, by rozwój parków rozrywki ograniczał ciągły nadzór władz stanowych. Między innymi zgoda na powstanie tego specjalnego regionu zdecydowała o tym, że Disney wybrał Florydę na siedzibę swojego największego parku rozrywki. Przez kilka dekad stosunki pomiędzy Disney World a władzami Florydy układały się bardzo poprawnie. Przede wszystkim dlatego, że popularny park rozrywki to największy w stanie pracodawca, zatrudnia ponad 80 tysięcy ludzi. Jeszcze w 2020 roku Disney przekazał na kampanię wyborczą DeSantisa około 50 tysięcy dolarów, wspierał też wielu republikańskich polityków. Pierwsze tarcia pomiędzy republikańskimi władzami a parkiem rozrywki pojawiły się w kontekście obostrzeń pandemicznych. DeSantis negatywnie wypowiadał się o polityce Disneya, który nakazywał swoim pracownikom poddać się szczepieniom i nosić maseczki. Już wtedy określał tę politykę jako woke, co we współczesnym języku republikanów jest chyba największą obelgą. Ktokolwiek jest woke, sprzeciwia się tradycyjnym amerykańskim wartościom i sprzyja przemianom kulturowym i obyczajowym. Te zaś są postrzegane przez wielu republikańskich wyborców jako niedemokratyczne czy wręcz totalitarne. Tym, co ostatecznie skłoniło DeSantisa do próby likwidacji specjalnych przywilejów Disney World, jest spór o prawo dotyczące szkolnictwa. Ustawa nazywana potocznie Don't Say Gay zakazuje uczenia dzieci do 9 roku życia zarówno o seksie, jak i o płci kulturowej. Początkowo władze Disneya nie zdecydowały się na żaden komentarz do sprawy. Nawet jeśli sama firma w ostatnich latach stawała się coraz bardziej inkluzywna, zarówno w swoich produkcjach, jak i przekazie, to było dość jasne, że nie będzie ryzykować swojej pozycji na Florydzie. Dopiero po licznych głosach oburzenia wyrażonych przez pracowników parku rozrywki i samego Disneya ówczesny dyrektor generalny zdecydował się odnieść do sprawy. Zapewniał, że firma zdawała sobie sprawę z negatywnych konsekwencji ustawy, ale chciała działać za kulisami. Dyrektor w końcu potępił ustawę, co ostatecznie poróżniło firmę z władzami stanu. Już w zeszłym roku pojawiły się informacje, że w odpowiedzi na krytykę ze strony korporacji DeSantis zlikwiduje specjalną strefę, w której działa Disney World. Szybko się okazuje, że nie jest to takie proste. Gdyby strefę zlikwidowano, jej zadłużenie przejęłyby gminy, na terenie których się znajdują, co z kolei doprowadziłoby do podniesienia lokalnych podatków. Stan miałby jeszcze jeden problem: co zrobić z akcjonariuszami, którzy mają w firmie udziały. Ostatecznie w lutym 2023 roku DeSantis powołał pięcioosobową radę mającą nadzorować funkcjonowanie strefy. Składa się z konserwatywnych republikańskich polityków, w tym tych związanych z nowym, ograniczającym prawa szkół ustawodawstwem. Nadzór rady ma dotyczyć jedynie kwestii komunalnych, ale pojawia się obawa, że niedługo władze będą chciały interweniować w treści, które pojawiają się na terenie parku. Cała sprawa nie pozostawia wątpliwości, gdzie obecnie republikańscy politycy szukają poparcia. Przez lata jednym z głównych haseł GOP było ograniczenie federalnego i stanowego nadzoru nad biznesem. Dziś republikanie stawiają bardziej na kwestie kulturowe i ideologiczne. Dziękuję serdecznie za obejrzenie mojego materiału. Hej!